I witajcie z kolejną recenzją autorstwa Chavoreta Jaruboona. Jest to Ostatni kat, wspomnienia więziennego kata Tajlandii. I mamy pozycję od wydawnictwa Aktywa. Tak się ona przedstawia. Nie jest całkiem gruba, bardzo szybciutko się czytała. I powiem Wam, że nawet przez sekundę nie przypuszczałam, że będzie mi się w ogóle tak łatwo tę książkę i lekko czytało. W ogóle już po samym wstępie czujecie, jakby usiadł na krzesełku takiej poważnej postury mężczyzna i rozpoczął opowieść. Ani na moment nie śmiałam mu przerywać, czyli no, można by powiedzieć, że sobie w czytaniu, bo strasznie mnie to wszystko naprawdę interesowało. W ogóle jak podczas takiego seansu filmowego poznałam historię, która odgrodziła mnie całkowicie od świata rzeczywistego. I tak, w pierwszej kolejności poznamy tutaj dzieciństwo Chavoreta. Ja wiem, mogę troszeczkę przeinaczać to jego imię, ale po prostu ustawiałam je sobie tak, żeby łatwiej mi się wymawiało i czytało. A więc tak, poznamy jego dzieciństwo, które nie było idealne, aczkolwiek zawsze mógł liczyć na ojca. W szkole uczył się bardzo dobrze, chociaż zdarzały mu się takie drobne wybryki, z których no nie jest dumny. Wchodząc w etap dorosłości, udało mu się założyć zespół i wieść w miarę godne życie. Dzięki przestrogom ojca uniknął chorób wenerycznych. A kiedy już wydawało mu się, że posiada wszystko, szczęście dopełniła rodzina, no, której niestety nie dało się utrzymać właśnie z dotychczasowego zajęcia. Wtedy to przyjął się do pracy jako więzienny strażnik, a potem kat. I w tym momencie historia jakby skupia się właśnie na roli kata, to tak jakby jest troszeczkę moim zdaniem osobna, na roli w ogóle tych wszystkich skazańców i rodzaju śmierci. Książka robi się znacznie mroczniejsza i jeszcze bardziej wciąga. Ja w ogóle od początku czytałam ją z takim niemym jakby przejęciem, bo no, każdy rozdział kończył się właśnie czymś w rodzaju takiego małego niedosytu. One były bardzo krótkie, ale bardzo intensywne. Chwilami wprawiały wysokie napięcie, które po czasie tylko narastało. Co mogę powiedzieć? No wiecie, nie jest łatwo czytać o czyjejś śmierci, tym bardziej, że gdzieś tam w głowie wiedziałam, że ta historia zdarzyła się naprawdę. Z tej książki dowiecie się też o organizacji więziennej, o pracy z osobami, które odsiadywały tam swój wyrok. Przeczytacie o tym, w jaki sposób były wykonywane te wyroki i jak odnosili się do nich pracownicy więzienni. Poznacie historię samych więźniów, których można było współczuć i których można było potępiać. Czasem krótkie, czasem długie, ale każda z nich przepełniona emocjami. Wiecie, oni wiedzieli, za co siedzą i co się stanie, kiedy już trafią do komnaty śmierci. Czy zatem się tego bali, czy żałowali swoich postępowań, czy też dumnie wkraczali, wiedząc, że nie ma nikogo, kto by ich żałował. No, jeżeli chcecie poznać odpowiedzi na te pytanie, to zachęcam Was do pozycji. A uwierzcie mi, że im więcej tego typu książeczek czytam, tym bardziej jestem nimi wkręcona. Odejdź, córcia. <laughs> Także ja ją Wam serdecznie polecam. Mi się naprawdę bardzo podobała. Bardzo szybko się czytał. Jak widzicie, rozdziałki króciusieńkie i mega, mega wciągające. Im dalej, tym chwilami ciężej, mroczniej, ale bardziej jakby tak wciągająco. Także serdecznie Wam polecam i się z Wami żegnam. Pa, pa.